Jak mawiał twórca Tomka Sawyera, każdy z nas dziecko w sobie ma.
Może.
Dopóty starość nam nie doskwiera, póki zabawa trwa, la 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 la.
Może kiedyś nieopatrznie, może kto to wie. Jesień życia się rozpocznie, teraz jeszcze nie.
Wiek to tylko liczba z przodu, pomieszajmy cyfry kodu, po co PESEL w tańcu ci? Barman!
Może kiedyś czas nas skubnie, pomarszymy się. Los rozdzieli pary cudne, lecz na razie nie.
Wręcz jej kwiaty bez powodu, nim powąchasz je od spodu. Kochaj, żyj, nie przejmuj się.
Bardziej niż serca słuchamy ludzi, na których nie zależy nam.
O tak.
A zegar tyka, czas się obudzić sterem, bądź sobie sam.
Może przyjdą takie czasy, zresztą kto to wie, że nas lekarz zapnie w pasy, różnie dzieje się.
Lepiej być dziecinnym dziadkiem niż starym dwudziestolatkiem. Życie krótkie, bawmy się. Już w tym wieku nie wypada.
Kiedyś krzyknie ktoś, gdy zechcesz w klubie seniora nago zabrać głos.
Z wiekiem rośnie liczba osób, które mogą na swój sposób prosto w tyłek cmoknąć cię.